Dzień dobry, nazywam się Jacek Zieliński, jestem trenerem reprezentacji Under dwadzieścia. Oglądacie Extra Time. Kolejnym elementem części głównej treningu była gra, której głównym akcentem było przejście z obrony do szybkiego ataku. Mieliśmy dwa zespoły siedmioosobowe. Jeden zespół miał za zadanie utrzymać się jak najdłużej przy piłce. Do tego celu służyło pięciu zawodników w obrębie wyznaczonego niedużego pola gry i dwóch zawodników poza obrębem pola gry. Byli to stoperzy. Siedmioosobowy zespół utrzymywał się jak najdłużej przy piłce, natomiast zespół broniący składał się z czterech zawodników w obrębie wyznaczonego pola gry. Jeden zawodnik, dziewiątka, który przeszkadzał w rozegraniu stoperom i dwóch zawodników skrzydłowych, nie uczestniczących w grze obronnej, a zorientowanych na kontratak. Zadaniem zespołu broniącego po przechwycie było znalezienie podaniem jednego z trzech zawodników spoza obrębu pola gry. Priorytetem było podanie do dziewiątki, w drugiej kolejności znalezienie podaniem zawodników skrzydłowych i wyprowadzenie szybkiego ataku. Zespół broniący po stracie piłki pierwsze zadanie było wywarcie presji na przeciwniku, drugim odcięcie korzystnych podań przeciwnika, czyli właśnie podań do skrzydeł i podań do zawodnika z numerem dziewięć.